Siema, siema, torii. Miałem dzisiaj nie wrzucać wam żadnego odcineczka, ponieważ o 15:00 na tym kanale widzimy się na live'iku z Brawl Talka, gdzie razem będziemy na niego wyczekiwać i oglądać go po polsku, a później dokładnie omawiać. Więc już na początku tego filmika napiszcie w komentarzu, czy dzisiaj na live'ie będziecie. Mam nadzieję, że tak, bo naprawdę będzie grubo. Ale postanowiłem, że wrzucę wam jeszcze taki szybki odcineczek z rana, bo doszło kilka nowości właśnie dotyczących tego dzisiejszego Brawl Talka i nowej aktualizacji, które chcę wam powiedzieć, a wcześniej nie miałem okazji. Bo troszkę w Brawlu się pozmieniało, moi drodzy. Mamy też informacje o nowych darmowych prezentach i kilka innych fajnych rzeczy. Już do tego przechodzę, ale zanim to sprawdźmy waszą siłę przed Brawl Talkiem. Zobaczmy, czy jesteście gotowi na Brawl Talka. Jeśli dobijemy pod tym odcinkiem 5000 łapeczek w górę, zanim ten Brawl Talk będzie, czyli mamy czas do 17:00, no to wygrywamy, więc kto może mordeczki to lajkuje, trzeba pokazać siłę. I przy okazji, moi drodzy, tutaj wyświetlam, uwaga, aż 50 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcecie być pokazani w kolejnym, wystarczy będziecie mnie subskrybować, a w kolejnym postaram się pokazać aż 100 losowych subów z mojego kanału. Więc jest spora szansa, że tam będziesz, dlatego polecam. No ale dobra, moi drodzy, odcineczek ten zaczniemy sobie od tego, że w lobby w Brawl Stars powiększyło się pęknięcie. Jest ono już dużo większe, że nawet jak widzicie wchodzi na boki mapki. Dla porównania macie tutaj specjalny post od BTLN-a, do którego link dam wam oczywiście w opisie, który porównał wcześniejsze pęknięcie, które mieliśmy jeszcze wczoraj, czy tam przedwczoraj, z tym, które mamy dzisiaj. No i jak widzicie, no zmiana naprawdę jest duża. To pęknięcie się powiększyło. I o co tak naprawdę z tymi pęknięciami chodzi? Powiem wam szczerze, że mam co do tego pewną teorię i właśnie teraz wam ją powiem. Ale jak coś, oglądajcie ten odcineczek do końca, moi drodzy, bo najciekawsze rzeczy zostawiłem na koniec. Powiemy sobie też trochę o nowym zadymiarzu. Będzie grubo. Ale wracając do tego pęknięcia w lobby. Wydaje mi się, że to jest tylko kwestia czasu, kwestia paru dni, kiedy cały nasz ekran w Brawl Stars będzie pęknięty. Że przejdzie to na wszystkie boki i po prostu będzie na całym ekranie wielkie pęknięcie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że z dnia na dzień będzie się to powiększać. Nie wiem o których dokładnie godzinach, ale no myślę, że codziennie albo maks co 2 dni będą tutaj z tym zmiany. I do czasu wyjścia Brawl Talka lub do czasu końca halloweenowego eventu, są dwie daty, ten ekran cały będzie pęknięty. W sensie nie do wyjścia Brawl Talka, tylko do wyjścia update'u, bo Brawl Talk jest dzisiaj, a update ma być chyba 29 października, tak mi się wydaje. Więc do tego 29 myślę, że może ten cały ekran pęknąć, a jak nie do tego, no to do 31, bo 31 października kończy się halloweenowy event. Za każdym razem, gdy troszkę bardziej ten ekran będzie pękał, my będziemy otrzymywali nowe podpowiedzi z kolejnymi wskazówkami, bo musimy rozwiązać wielką zagadkę. I właśnie wydaje mi się, że za rozwiązanie tej zagadki dostaniemy bardzo mocny, darmowy prezent, ale do tego też przejdziemy sobie w dalszej części tego filmu. Gdy klikamy właśnie w tą książkę Colette, no to cały czas wyświetlają nam się nowe obrazki, które jak wiecie dały nam ostatnio nowy kod QR. Ale twórcy też wczoraj wrzucili na swojego oficjalnego Twittera taki oto post, który trochę już sobie sprawdzałem, oglądałem i nie zgadniecie. Przegapiłem tutaj najprawdopodobniej zdjęcie nowego zadymiarza, który na tym obrazku jest ukryty. A to dlatego, że na tym obrazku jest strasznie ciemno i tak dobrze tego nie widać, więc tutaj uwaga, zrobiłem specjalnie podjaśnioną wersję tego obrazka, żebyśmy wszyscy mogli widzieć to lepiej. No po prostu troszkę podjaśniłem mu kolorki, no i teraz można lepiej się na nim skupić. Uwaga, najważniejsza rzecz odnośnie nowego zadymiarza.
Tego wcześniej nie było. Tutaj w tle, jak widzicie, jest cień jakiejś postaci na takim czerwonym świetle. Widać nawet jakieś oczy u niej takie zielone. No i ewidentnie ma taki dziwny kształt. Ma kształt, którego nie ma żaden inny zadymiarz aktualnie w Brawl Stars. Co za tym idzie, moi drodzy, oznacza to jedno. Najprawdopodobniej ten cień, ten urywek postaci to jest urywek nowego zadymiarza, który wejdzie w dzisiejszym Brawl Talku. Ja ogólnie myślę, że nowych zadymiarzy będzie dwóch w tym Brawl Talku i że to już raczej jest potwierdzone. Myślę, że jeden z nich na pewno będzie mitykiem, drugi pewnie epikiem, znając życie, bo wątpię, żeby znowu teraz twórcy dawali legendę, skoro w tym roku już dostaliśmy dwóch legendarnych zadymiarzy. No zostało parę godzin, tylko dzisiaj na Brawl Talku dokładnie się tego dowiemy odnośnie nowych postaci. Lecz myślę, że to jest wielka wskazówka, bo ten cień ewidentnie pokazuje nam nowego zadymiarza. Ma on jakieś takie bardzo szerokie włosy, można powiedzieć, że może lekkie afro, nie wiem, no widzicie na cieniu, jak to mniej więcej wygląda, jest to bardzo ciekawe. Co więcej, znowu w tej trumnie mamy taką laleczkę voodoo. Widzowie, czajcie, tu też jest laleczka voodoo, dlatego uważam, że drugi zadymiarz może po prostu być taką typową laleczką voodoo. Tak mi się wydaje, że jest to bardzo prawdopodobne, bo wszędzie te laleczki voodoo gdzieś twórcy dają, nawet tutaj ten Spike, jak widzicie, też jest taką laleczką voodoo i było wiele innych podpowiedzi, jeśli o to chodzi. Pewien użytkownik Reddita znalazł bardzo ciekawe nawiązanie do laleczki voodoo, które już wcześniej twórcy Brawl Stars nam zdradzali na jednych ze swoich filmików. Porównajcie sobie, moi drodzy, no na przykład tą oto twarz tej postaci dziwnej stardropowej na ostatnich grafikach, która się pojawiała u twórców Brawl Stars związana z tymi zagadkami, do tej oto twarzy takiego kwiatuszka słonecznika, który był wrzucony w oficjalnej animacji twórców Brawl Stars na ich oficjalnego shortsa. Było to tam bodajże podczas specjalnego eventu tych kamer Star Parku, chyba to było w tym czasie. I mieliśmy tutaj taki słonecznik, który był dosyć straszny i przerażający i leżał w takim kole. No i zobaczcie na jego twarz. Też ma normalnie jedno oko jako takie kółko, a drugie jako Xa. A jak wygląda twarz tego Stardropa? Też kółko i też X. Widzicie jakieś podobieństwo? Ja widzę i to bardzo duże. Co ten słonecznik może mieć wspólnego z nowym update'em? Nie wiem, może jakoś podobnie do niego będzie wyglądała nowa postać, bo to jest w sumie jakby taka jakaś laleczka, widzicie na jego twarz? Wydaje mi się, że to może być też nowy zadymiarz drugi, nie wiem. Jak coś, to nie jest na 100% pewne, nie? Ale taka teoria wydaje mi się ciekawa i raczej nie jest to zbieg okoliczności. Już przechodzimy do kolejnych mocnych newsów, ale zanim to, tylko szybko was chciałem poprosić o wpisanie kodziku torii w sklepie Brawl Stars. Jak macie wpisany mój kod, to strasznie wam za to dziękuję, widzowie, bardzo doceniam. Pamiętajcie, że jak kupicie jakieś gemiki lub jakąś inną fajną ofertę z moim kodem, będziecie pozdrowieni na odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, to wtedy właśnie będę was pozdrawiał. I właśnie teraz przejdźmy sobie do tajemniczego kodu QR, który jakiś czas temu właśnie został odkryty, czyli ten kod QR, który był pokazywany na obrazkach, co pojawiały nam się właśnie teraz w książce Colette. Było kilka takich obrazków i każdy z nich miał ukryte kody QR. Ja już wam o tym mówiłem we wczorajszym odcinku. I jak zeskanowaliśmy ten kod QR, to przenosiło nas na Reddita, na bardzo tajemniczy profil od twórców Brawl Stars, o którym wam już mówiłem we wczorajszym odcinku, więc pewnie to wiecie, ale profil ten nazywa się Don't Tap, czyli po prostu nie dotykaj. I mamy tutaj w nim napisane dziwne posty od jakiegoś dziwnego użytkownika o nazwie Maple201250. I co ciekawe, ten użytkownik pisał to już 4 dni temu.
A twórcy pokazali nam link do tego jakoś dopiero jeden dzień temu, więc o co chodzi? Kim jest ten jakiś użytkownik Maple? Oprócz tego każda wiadomość, którą tutaj pisał, jest związana z tą książką Colette. Jest ona bardzo podobna do tego, co w tej książce się znajduje. Co tutaj są te napisy u góry, widzicie, które tutaj są na czarno. Tylko że na przykład jak tu jest napisane czemu nie słuchasz, to tutaj jest tego przeczenie, jest napisane czemu słuchasz. Wszystko tak naprawdę praktycznie na odwrót. Jedno jest pewne, mimo że udało nam się znaleźć ten kod QR i przeniosło nas to na tego Reddita, to zagadka ta jeszcze nie jest rozwiązana i z każdym kolejnym pęknięciem ekranu w lobby będziemy dostawali kolejne poszlaki i te wszystkie poszlaki w końcu doprowadzą nas do jakiejś jednej wielkiej, mocnej nagrody. Co ciekawe, tą nagrodą najprawdopodobniej będą kolejne darmowe boksy. A dokładniej to dead boxy, bo mamy ich dostać 10, ale dzięki temu eventowi jest szansa na kolejne takie skrzyneczki, żeby je dostać najprawdopodobniej. O tym mówił też nawet sam Ray, czyli zagraniczny youtuber Brawl Starsowy, jeden z większych, który właśnie wspominał, że będą to raczej dead boxy. Zresztą na samej tej grafice tutaj, gdzie była ta dziwna wiadomość od twórców w dziwnym języku, gdy to przetłumaczyliśmy, też ona wskazywała nam na to, że będziemy mogli otrzymać te dead boxy, jeśli rozwiążemy zagadkę. Co prawda nie było to napisane wprost, ale mogliśmy się tego domyślać, że chodziło o dead boxy. I teraz pytanie, jakie będą kolejne kroki? Czy kolejne informacje będziemy dostawali na tym dziwnym Reddicie i to właśnie na nim dowiemy się kolejnych kroków, czy może dostaniemy jakiś kolejny kod QR gdzieś ukryty, którego jak właśnie sobie zeskanujemy, to będą kolejne poszlaki, albo nawet już dead boxy. No nie wiem, spodziewam się, że dzisiaj po Brawl Talku też coś się jeszcze w Brawlu może zmienić, też możemy dostać kolejne poszlaki, więc jak coś nowego będzie, no to będę was o tym informował na bieżąco. A propos Brawl Talka, to jeszcze nie koniec odcineczka, no bo jak wiecie, ten Brawl Talk będzie dzisiaj i dokładnie będzie on trwał 9 minut i 8 sekund. To jest czas trwania tego Brawl Talka. I użytkownik, jakim jest Andes, na Twitterze zrobił taką tabelkę, gdzie wpisał wszystkie ostatnie Brawl Talki i dokładny ich czas trwania, ile one trwały. Są tutaj Brawl Talki w sumie z różnych lat, nawet jest Brawl Talk z 2020 roku, 21, 2, 3, 4, no z każdego roku. I jak widzicie, ten oto nasz nowy Brawl Talk, który będzie dzisiaj, jest zaznaczony na żółto. I znajduje się on tak naprawdę na środku tych Brawl Talków, czyli były Brawl Talki, które były dłuższe, ale były też Brawl Talki, które były krótsze, więc nie jest źle. 9 minut i 8 sekund to jest naprawdę kupa czasu i w takim czasie twórcy mogą nam pokazać wiele mocnych nowości i tego bym się właśnie dzisiaj na Brawl Talku spodziewał. Nie wiem jak wy, ja się już nie mogę doczekać. Widzimy się dzisiaj już o 15:00 na live'iku, 2 godziny przed Brawl Talkiem. Odpalę go wam najprawdopodobniej na tym kanale, będzie też premiera, więc na pewno tego live'ika nie przegapicie. Mam nadzieję, że wpadniecie. Bijemy dzisiaj, widzowie, rekord, więc zapraszam każdego z was, nie może was zabraknąć, będzie grubo.